Zmiana. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Pustelnik. Co wychodzi naprzeciw? Osiem monet. Wynik, odpowiedź, rada. Rycerz buław. Dołożę kartę. As kielichów. Dołożę kartę. Mag. Na spodzie talii jest karta As buław i to może być tło czytania. To jest dominacja, iskra zapalna, działanie. Sedno, pustelnik, samotność, szukanie dla siebie drogi, analizowanie własnych działań, osamotnienie. Osamotnienie umożliwia zyskanie nowego spojrzenia na swoją sytuację. Człowiek jest skupiony na własnej psychice. To też jest nauka, rozwój. Możemy szukać prawdy o sobie lub o kimś. To jest czas przemyśleń i refleksji. Przed podjęciem, de- przed podjęciem decyzji należy się głęboko i spokojnie zastanowić. Co wychodzi naprzeciw? Osiem monet. Stawianie zbyt wysokich wymagań, wysokich oczekiwań. Chcemy wygody. To też jest próba nagięcia partnera do zmiany. Również mamy problem w dialogu, problem w komunikacji. Jedna ze strony chce decydować za dwoje. Być może parze brakuje wzajemności, wzajemnych uczuć i szacunku do siebie. Wynik, odpowiedź, rada, rycerz buław, as kielichów i mag. Przemieszczanie się, przeprowadzenie się. Natomiast trzeba zobaczyć swój błąd. To jest uświadomienie sobie o popełnionym błędzie. To jest dobry czas na zmianę. To jest entuzjazm, odwaga oraz poszukiwanie nowych możliwości. Rycerz buław pokazuje, aby podjąć działania. Natomiast mężczyzna w rycerzu buław jest osobą niedojrzałą, niedojrzałą emocjonalnie, niezależnie ile ma lat. Nie rozumiesz konfliktu z osobą, która jest niedojrzała emocjonalnie. Dlatego, że ona nie dąży do zmiany, ona nie dąży do rozwiązania konfliktu, ale dąży do wymuszenia tego, co chce. To, co chce dostać. Narzuca swoje zdanie, zrobi siebie ofiarę, wzbudzi żal, zrobi wszystko, by było tak, jak ona chce.
by tylko odwrócić uwagę od tego, co jest ważne i co czuje. I dlatego będzie przekręcać e, sytuację, manipulować, opowiadać wieści dziwnej treści, zmieniać kontekst. Taka osoba wraca do przeszłości, krytykuje. Trzeba zrozumieć, że taka osoba ma niechęć do wzięcia odpowiedzialności. Często wiąże się z tym, w jakiej atmosferze dorastała. Natomiast ty nie odpowiadasz za dzieciństwo tej osoby. Pokazała się kobieta, która jest w męskiej energii, więc trudno będzie stworzyć związek, szczęśliwy związek. Też zabrakło mi akceptacji siebie, poznania siebie. Nie znasz siebie, a to jest sztuka. I proszę o tym pamiętać. Po pierwsze miłość, po drugie miłość, po trzecie miłość i po czwarte miłość własna. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.
Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Miłość i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.